Hej, zapraszam Was dzisiaj na taki twarzingowy film o jednej konkretnej marce kosmetyków. Zaraz Wam powiem, jak w ogóle poznałam tę markę kosmetyków i pokażę Wam cały rytuał, na który będzie składało się użycie trzech kosmetyków właśnie z tej marki. Nie przedłużajmy już napięcia, zresztą to napięcie już upadło poprzez tytuł tego filmu. <laughs> Marka to oczywiście Shydeer, czyli nieśmiały jelonek. I jak poznałam tę markę? Powiem Wam, że pierwszy raz zauważyłam tę markę na kanale u Czarszki. No i od razu mnie zaciekawiło oczywiście, co to za marka. Widać, że jakaś ciekawa, naturalna, więc sobie obczajałam, gdzie można to kupić i zwłaszcza na targach szukałam i nie znalazłam na targach, więc wyobraźcie sobie moją radość, kiedy marka Shydeer do mnie napisała, czy bym nie chciała przetestować ich kosmetyków. Kiedy już tyle o nich słyszałam i tak sobie się czaiłam, że no dobra, może teraz już nie kupię, bo już mam jakieś tam zapasy, ale może dobra, to tam pomiędzy targami jakoś kupię i będzie okazja przetestować. No ale się trafiło, więc naprawdę, naprawdę mega dziękuję. I już się zainteresowałam marką wcześniej, na tyle, żeby wiedzieć, że to jest polska marka, że jest całkiem młoda. Nie powiem wam, kiedy powstała, ale jakoś niedawno, nie tak, że jakieś 30 lat temu, tylko jest to jakaś nowa marka, nowy koncept. I koncept w ogóle jest taki, że kosmetyki oczywiście naturalne i motyw przewodni to właśnie las i ten tytułowy jelonek, którego ja w ogóle dojrzałam, no nie, tutaj nie będę mówić, nie było łatwo. Powiem wam, ja nie jestem jakaś super spostrzegawcza, ale tutaj na opakowaniu właśnie jest ten taki charakterystyczny ryjek. Jak sobie zobaczycie, o tu mordka, oczka i w ogóle, także ten jelonek jest tutaj na opakowaniu. I od razu może wam powiem o tych opakowaniach, bo to jest też fajna sprawa, więc są z recyklingu. To jest teraz też taki powszechny trend, więc w sumie no nie wyobrażam sobie robienia nowej marki na przykład bez pomyślenia o czymś takim, żeby te opakowania były z recyklingu, czy żeby były na przykład szklane, czy coś w tym kierunku less waste albo w ogóle zero waste. Taki fajny akcent drewniany, to jest też jakieś tam drewno, w ogóle jakieś super drewno, <laughs> więc polecam. Takie są też opakowania z pompką, jeśli chodzi o kremy, no to są szklane, no i też zakrętka jest super fajna, drewniana. Przy kremach to jest mega fajne, praktyczne, bo łatwo się je odkręca, nie ma tak, że krem wam gdzieś tam ucieka, się wyślizguje i w ogóle dziękuję, dobranoc, tylko da się go po prostu fajnie schwycić. Jeśli chodzi o markę jako markę, to jeszcze dodatkowo jest wegańska, no wegetariańska też siłą rzeczy, ale wegańska, więc jeżeli też na to zwracacie uwagę, to zdecydowanie tak. Dodatkowo cruelty free i na to wiem, że też mnóstwo osób zwraca uwagę, więc w sumie wszystko, co byśmy mogli chcieć w marce kosmetycznej, tutaj mamy, czyli naturalne składy, cruelty free, less waste albo zero waste, No i też marka polska, młoda i bardzo sympatyczna. Także zawsze dla mnie to się liczy, że są mega sympatyczni ludzie, którzy stoją za tą marką i w ogóle przemiły kontakt. Także jeżeli macie jakieś pytania, czy macie jakieś wątpliwości, to na pewno obsługa sklepu, obsługa marki to są te osoby, gdzie koniecznie powinniście uderzać i na pewno dobiorą wam coś najlepszego dla was. Ale przechodząc do mojego rytuału, ja używam tutaj, tak jak wam mówiłam, 3 kosmetyków, a rytuał ma kroków, już wam mówię ile, 6. Więc jak to 3 kosmetyki i 6 kroków. No więc tak, na początku miałam makijaż, znaczy tutaj już nie mam, ale wcześniej miałam, bo teraz jestem właśnie po tym rytuale. To też, żeby nie było, że jestem tutaj nagle się wypacykowałam jakimś tam make-upem, tylko właśnie jestem tuż po tym rytuale. Więc jak możecie zobaczyć, może odrobinkę mam tę twarz troszeczkę jakby bardziej różową, ale to jest też kolejna sprawa, no bo to są kosmetyki naturalne z bardzo wysokimi stężeniami składników aktywnych, więc jest tak, że skóra często reaguje trochę mocniej na nie niż na takie powiedzmy wypełniaczowe, gdzie macie jakąś tam bazę tylko, jakiś silikon, jakiś tam może jeden olej, to tam za bardzo ta skóra nie ma na co reagować. No tutaj zdecydowanie ma. Też właśnie marka sama, jak to mega mi się podoba ten aspekt edukacyjny, piszą u siebie na stronie, też was zapraszam, linki w ogóle do wszystkich takich rzeczy z tą marką związanych są w opisie. Żeby nie wprowadzać wszystkiego naraz na tak zwane YOLO, tylko na spokojnie, że najpierw polecają zacząć właśnie od lekkiej emulsji i od toniku, który też mam. Ja tak właśnie zrobiłam, żeby nie rzucać się na przykład od razu na serum takie super skoncentrowane, chociaż można, no nie zabraniam też <laughs> nikomu, wiadomo, ale że jeżeli zaczynacie, dopiero się przestawiacie, lepiej zacząć od delikatniejszych produktów i etapami sobie wprowadzać, niż zrobić YOLO i się przerazić, o, miało być takie naturalne, a tu mnie podrażniło. Inna sprawa, że oczywiście naturalne składniki też mogą uczulać, więc zawsze warto zrobić sobie jakąś próbę uczuleniową, ale to absolutnie nie znaczy, że to są złe produkty, że na przykład jeżeli jakiś tam naturalny kosmetyk was uczuli, tylko że po prostu na przykład wasza skóra jeszcze jest w tym etapie, powiedzmy, kiedy nie jest gotowa na aż taką dawkę składników aktywnych, albo po prostu macie uczulenie, więc albo w tą, albo w tamtą. No i właśnie ja sobie wybrałam taki zestaw dla początkujących, bo nie ukrywam, że w twarzingu jeszcze nie jestem jakąś tam alfą i omegą, więc no delikatnie. Także zaczęłam właśnie od lekkiej emulsji. To jest lekka emulsja 2 w 1 do demakijażu i oczyszczania na dzień, na noc. Krótko mówiąc, możecie sobie tym umyć twarz, kiedy tam chcecie. I ja sobie myję tym twarz rano, wieczorem. To właśnie zauważyłam, że jeden taki mikro minus tego opakowania drewnianego, że tutaj takie zauważyłam właśnie, że pękło mi, ale powiem wam tak, miałam to ze sobą na targach teraz wszystko, bo też cały czas to testuję, więc nie chciałam przerywać testów, bo sobie gdzieś tam wyjeżdżam, więc to wydaje mi się, że uszkodzenie powstało po prostu w drodze. Za to jaki plus? Nic absolutnie mi się nie wylało, a Miałam tutaj jeszcze takie plastikowe, wiecie, te zaczepki, żeby to się nie lało, ale gdzieś je zgubiłam od razu, no bo przecież po co je tam, prawda, trzymać, można gubić. I nie wylało się nic, więc jestem w szoku, że tak bezpiecznie jest to wszystko jakby szczelnie zrobione, ale no ewidentnie musiałam to gdzieś zgnieść. Więc pierwszy etap, demakijaż taki wstępny i umycie. Ja robię tak, że sobie robię dwuwarstwowo, w sumie dwustrefowo. Cała twarz, a oczy trochę oddzielnie, bo zawsze taka panda się tworzy, więc sobie to oddzielnie też zbieram. No i jak sobie to tak stężonymi mniej więcej dwie pompki na to zużywam, wezmę sobie po twarzy, to się tam elegancko rozpuszcza. Ściągam sobie taką ściągającą ścierką. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest taka niby specjalna ścierka do demakijażu, ale to wydaje mi się, że są różne, różnych marek, różnych firm, ale na dobrą sprawę to i taki turban do włosów z mikrofibry się sprawdzi, chociaż może jest jakaś różnica, że te do twarzy są jakieś tam super ekstra, a te do włosów mniej. W każdym razie mi to super ściąga. Denerwuje mnie trochę to pranie tego ciągle wprawdzie, no ale mam kaloryfer w łazience, to jest plus, bo można szybko sobie to mydełkiem wymyć i czy tam jakimś żelem, czy czymś, bo chyba też mydło niewskazane, żeby tym to myć, żeby to się nie zużyło za szybko, ale jakimś żelem do twarzy i po prostu wysuszam sobie, suszę na kaloryferze i gotowe jest do akcji ponownej. Także tym sobie ściągam najpierw z twarzy, później z oczu i pierwszy etap za mną. Więc drugi etap to jest jakby mycie. To jest ciekawa sprawa, bo tą emulsję naprawdę możecie używać jako myjadło, takie zwykłe zamiast żelu, zamiast na przykład oleju. Bo to jest lżejsza forma mycia, więc jeżeli OCM jest dla Was za ciężkie, to idealnie, bo to jest właśnie emulsja, czyli jest tam faza wodna, faza olejowa, to jest jakoś tam połączone, jest leciutkie faktycznie. Więc ja używam tego z odrobinką wody, no to po prostu jakby to był żel, prawda, że rozwadniam go, rozpieniam. No i tutaj mamy, wydaje mi się, jakiś glukozyd, zaraz Wam jeszcze dokładnie powiem, dokładnie, mamy kokoglukozyd, który delikatnie się pieni, więc możecie tym po prostu umyć twarz, zmyć te resztki, reszteczki makijażu i później zmyć to wodą. To jest dla mnie super ważne, żeby jednak to zmycie wodą nastąpiło. Wiem, że nie każdy to robi, ale ja tam lubię sobie wodą trochę zmyć. No i po zmyciu wodą sobie to osuszam jeszcze raz tą mikrofibrą, ale naprawdę już tak bardzo delikatnie, no bo ta ściereczka jednak ma takie trochę ścierne kłaczki, takie jakby, wiecie, no takie ścierne kłaczki trochę, co jak się tak potrzecie, to nie jest za fajnie, więc trzeba delikatnie z tymi ściereczkami wszystkimi się obchodzić. Przychodzi teraz krok trzeci mojego rytuału, czyli tonik. Tonik to jest genialna sprawa, bo wbrew pozorom w ogóle tych kosmetyków możecie zapytać, dlaczego takie drogie, jakie to jest strasznie drogie. Wcale nie do końca. Na przykład tonik kosztuje około 44 zł z tego co pamiętam, jest go 200 ml i powiem wam, że jest niesamowicie wydajny.
Zużyłam go może gdzieś z tyle, naprawdę używając go dzień w dzień przez ponad miesiąc już w sumie, bo wszystkie te kosmetyki testuję około 1,5 miesiąca i naprawdę nie widzę ubytku, zwłaszcza w kremie, jak Wam pokażę, to to jest po prostu szok, jak to wolno schodzi. Ten tonik fantastycznie jest delikatny, ma delikatny zapach, ma delikatne działanie, jakby nie jest jakiś taki, wiecie, nie czujecie oblepienia, czujecie dosłownie tylko w sumie ukojenie. I to, jak ja stosuję, no to zdecydowanie z tym farfocełem, czyli ten farfoceł to jest wacik konjac, który jak widzicie niestety jest troszeczkę już zużyty. Powiem Wam, że mam ich jeszcze kilka, ale nie mogłam znaleźć wersji nowej, żeby Wam pokazać jeszcze raz po prostu, więc wzięłam to, co po prostu akurat teraz używam i zdarzyło mi się demakijaż robić tym akurat wacikiem. Później się przerzuciłam na ściereczkę, bo niestety konjaki plus tusz do rzęs to jest po prostu apokalipsa dla tego konjaka konkretnie. No i zostaje ten tusz strasznie tylko ciężko wymyć, a poprzez właśnie agresywne mycie te konjaki się niszczą najbardziej, więc staram się ich tak agresywnie nie myć, żeby nie było takiej potrzeby, więc głównie używam właśnie do tonikowania. Jaki jest tutaj, dlaczego w ogóle jakoś nie rękami, dlaczego nie wacikiem? Nie wacikiem, no bo tam te zero waste trochę, ale nie do końca, no bo przede wszystkim to jednak... Co jest lepsze? Lepsze z każdego względu i z tego less waste'u, i z tego po prostu jak to działa, jest właśnie konjac, który, nie wiem, tak cudownie pociera się tym o twarz, jakby to jest tak przyjemne, mięciutkie, to jest taki śmieszny glutek, który wam się ślizga po twarzy, że ja już sobie nie wyobrażam inaczej nakładać toniku. Nie ma marnotrawstwa, bo można, bo to jakby nie wsiąka. To w dalszym ciągu jest takim glutkiem, nie jest to jak wacik, że tam wam wsiąknie produkt i marnujecie, tylko właśnie możecie wycisnąć całkowicie i po prostu wykorzystać na całą twarz. Moim zdaniem absolutnie taki konjac nie marnuje toniku. Więc z tym sobie tonizuję twarz, wiadomo, całkiem sporo tego nakładam, ten tonik, jak wam mówiłam, jest leciusieńki. No i uwielbiam to, że w Shydeer bazami są hydrolaty i oni też stawiają na taką prostotę, że nie jest, że każdy kosmetyk to inna jakaś planeta, tylko wszystkie mają taki motyw przewodni, że na przykład tutaj jest hydrolat z geranium i z lawendy, a na przykład w kremie jest odwrotnie, albo właśnie w tej emulsji jest odwrotnie, generalnie te hydrolaty tam są. No i kolejny plus jest taki, że są też takie proste składniki, nie jakieś wydziwione, tylko czytacie i w zasadzie wiecie, o co chodzi, wiecie, co tu jest, bo no po prostu są ekstrakty roślinne z roślin, które człowiek zna. No tu na przykład jest jeżówka, nie wiem, może nie każdy zna, ale kiedyś tam syropy się takie piło w sumie na litry, że tam jeżówka taka super dla dzieci na odporność, no ale jest też fajna na skórę, oczywiście wiadomo. Albo na przykład granat, jest ekstrakt z granatu, no to też jest taka powszechna sprawa, że wiemy, co to jest, że to nie jest jakiś kosmiczny składnik i też wiemy, że tutaj nie ma jakiegoś zła, no bo konserwanty są bardzo, bardzo delikatne. Wszystkie te konserwanty na przykład, które są tu użyte, są w minimalnych ilościach i w dopuszczalnych w ekokosmetykach, więc Fantastycznie, jeżeli patrzycie na składy. Zakończyliśmy już etap tonizacji, czyli teraz wchodzi etap piąty, którym były... Dobra, czwarty i piąty etap to w ogóle możemy sobie pominąć, bo czwarty etap to jest to serum takie super skoncentrowane, którego ja nie stosuję jeszcze. A piąty etap to jest krem pod oczy, którego nie stosuję nigdy, bo nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, ale nie umiem. Jakoś nie umiem, po prostu nakładam sobie to wokół oczu i tak jakoś, nie wiem, dziwnie się czuję. Może jeszcze nie trafiłam na dobry, może z Shydeera sobie przetestuję, czy może jakiś macie do polecenia, który powinnam przetestować jeszcze oprócz Shydeera. Chętnie przetestuję, może się przekonam, bo na razie niekoniecznie, jakby nie kupuję tej koncepcji kremu pod oczy, ale w sumie nie kupowałam wielu koncepcji kosmetycznych, które się okazały genialne, więc pewnie muszę się jeszcze doedukować. Także ostatnim dla mnie etapem, w zasadzie czwartym, czyli najpierw mieliśmy demakijaż, mycie tym samym produktem, tonizacja i czwarty etap ostatni, czyli kremik. Ja sobie tutaj wybrałam krem do skóry mieszanej i tłustej. Czemu? Nie wiem w sumie czemu, za bardzo nie mam tego typu problemów, raczej mam suchą skórę, ale uznałam, że ten krem będzie lżejszy. I jeżeli zobaczycie sobie na konsystencję, to jest to taka specyficzna, ciężka pianka. Jakby to nie jest taka pianka, pianeczka, tylko to jest taka ciężka pianka, tak bym to określiła. Kojarzy mi się to z jakimś jedzeniem, z takim nugatem, wiecie, coś takiego spożywczego, też kolor taki ma dość, ale nie jedzcie. Znaczy, no nie, jednak nie jedzcie. <laughs> Jednak w ogóle nie jedzcie. W każdym razie w ogóle zapachy cudne, bardzo delikatne, nieprzeszkadzające. Znaczy Mateusz mi chyba powiedział tam z raz czy dwa, że ładnie pachnę, akurat się tym wysmarowałam, więc no to też fajnie, ale nie jest tak, że was dusi, czy że jest to jakiś taki mocny zapach, czy to jest jakiś zapach taki typowo orientalny, czy to jest zapach jakiś taki mocno kwiatowy, nie, to jest bardzo delikatny zapach. Ja to wyczułam taki cytrusek, taki delikatny, po prostu przyjemny, odświeżający cytrusek. No i właśnie tak jak wam mówiłam, to jest genialne wieczko, mega wygodne, super się odkręca, to w ogóle możecie brać w podróż też, totalnie nic się z tym nie stanie. Przepiękne. Krem mi się najbardziej podoba, jeśli chodzi o opakowanie, po prostu śliczny, minimalistyczny, taki w stylu eko. Jeśli taki styl w ogóle istnieje. A przechodząc do aplikacji, no to jak widzicie, nakładałam go tutaj dość sporo, bo chciałam wam jakoś tak bardziej pokazać. Ale tak w zasadzie to ja go nakładam dosłownie na jeden palec odrobineczkę. Czasem w ogóle mieszam go jeszcze z tym tonikiem, to nie wiem, czy tak powinnam mówić, ale tak robię, ponieważ dla mnie on jest niesamowicie ciężki i odżywczy. Czytałam w ogóle dużo recenzji, żeby jakoś tam sobie jeszcze wyrobić, powiedzmy, taki ogląd, jak ludzie oceniają te kosmetyki. No i generalnie ludzie są zachwyceni większością z tych kosmetyków, a z tymi kremami to tak niektórzy mówią, że są bardzo ciężkie, niektórzy mówią, że leciutkie i właśnie ja jestem z tych, którzy mówią, że to są mega odżywcze kremy.
Nawet ten właśnie niby lekki, który teoretycznie mógł być bardziej lekki, do skóry mieszanej i tłustej. Jak dla mnie on jest mega odżywczy i skondensowany, więc ja wręcz go mieszam z hydrolatem, a w takiej, z tym tonikiem, który jest na hydrolacie w zasadzie, albo w ogóle nakładam tak, jak tutaj nałożyłam, jako taki no totalny rytuał spa dla twarzy, twarzing taki typowy i idę spać. Jakbym nie szła spać, jakby było na przykład rano, to bym sobie nałożyła o wiele mniej albo wymieszane z tonikiem, żeby po prostu móc na to nałożyć makijaż. Kolejna sprawa, w tym kremie jest krzemionka. Czuć to moim zdaniem nakładając. Nakładacie i czujecie pod palcami takie delikatniutkie coś i taki macie wrażenie takiego idealnego matu. No dobra, może to nie jest jakby idealny mat, ale ta skóra nie świeci się w tym sensie, że wiecie, no czasem jest taki tłusty krem, że macie taką tłustą twarz, a tutaj jest naprawdę twarz raczej w kierunku matowości. I to może niektórym, myślę, przeszkadzać, że jest takie matowe wykończenie. Ja takie wykończenie lubię, nie czuję jakiegoś właśnie ani ściągnięcia, ani tłustości, bo najbardziej mi przeszkadza taka tłusta warstwa na twarzy. Więc tutaj tego nie ma i dla mnie za to jest największy plus dla kremu, ale jeżeli miałabym wam polecać takie kosmetyki w ciemno, że bierzcie i na no, takie 90% wam się to sprawdzi w taki czy inny sposób, no to zdecydowanie ta dwójeczka, lekka emulsja. W tej lekkiej emulsji, jeżeli tutaj byście zapytali mnie o skład, no bo też się trochę bardziej wdrażam w te składy twarzingowe, więc jeżeli coś źle powiem, to mnie koniecznie poprawcie albo dodajcie, rozszerzcie, bo no wiecie, włosy to włosy, ale tutaj w twarzingach to jeszcze nie do końca czasem może załapię co, jak działa, jaka jest logika w przypadku skóry, bo trochę się różni skóra, a włosy wbrew pozorom to nie jest tak, że jeżeli ktoś się zna na jednym, to się zna na drugim, więc nie mówię, że jestem tutaj geniuszem twarzingu, tylko właśnie uczę się. Myślę, że kiedyś mogę być, bo może się nauczę, więc was też zachęcam do tego, że zawsze po prostu możemy tą swoją wiedzę poszerzyć i czegoś się nowego nauczyć. Więc tutaj mamy właśnie, tak jak wam mówiłam, lekkie myjadełko, czyli glukozyd, co mi bardzo, bardzo pasuje, że jednak coś tu jest pieniącego się, że to nie jest sam olej. Nawet jak jesteśmy nieprzekonani, to po prostu ta piana trochę na podświadomość, na psychikę działa. Jest oczywiście dużo nawilżaczy, jest na przykład gliceryna, jest na przykład też propanediol, czyli to jest też taki składnik nawilżający, on z kukurydzy wydaje mi się, że jest wytwarzany. Więc sporo nawilżaczy i to też pomaga zostawić skórę w taką przyjemną, mięciutką, raczej niż taką natłuszczoną jak po samym oleju. Ale oleje też są. I mamy tutaj najwyżej olej lniany i mamy też, najwyżej, no to mamy słonecznikowy. To nie znaczy, że to jest jakiś zły olej czy coś, to jest fantastyczny olej do twarzy, ale on jest w duecie z lnianym i tam bliżej końca jest też malinowy.
Więc fajnie. Niekoniecznie by było fajnie, gdyby lniany był bazą, albo niekoniecznie by było fajnie, gdyby malina była bazą, bo te oleje nie wiem, czy używaliście solo, ale jak dla mnie bardzo fajnie, że bazą jest olej słonecznikowy i dopiero pewnym procentem są te bardziej takie treściwe oleje. Jeżeli by było za treściwie, to ta baza przestałaby być, ta emulsja przestałaby być lekką emulsją, a stałaby się ciężką emulsją. Więc mega, mega fajnie. No i we wszystkich się przewijają te hydrolaty, te dwa lawenda, geranium w różnej kolejności. Ja chyba bardziej lubię, chociaż nie wiem, który bardziej lubię. Oba lubię, bo są fantastyczne i zapachowo, i działaniowo, bo lawenda typowo uspokajająco dla skóry i dla umysłu, a geranium no to tak bardziej ściągająco, tonizująco, coś tak dla takiej bardziej skóry z problemami, więc też okej. No i drugi produkt, który też tak na ślepo polecam, to tonik. Tonik jest fantastyczny i wbrew pozorom cenowo nie wychodzi zabójczo. 44 zł za 200 ml, a emulsja, już Wam mówię ile, bo sobie tutaj gdzieś zapisałam, 59 zł. No to w ogóle mówię Wam, ten zestawik możecie sobie spokojnie, naprawdę, nie przypuszczam, żebyście się zawiedli na tym zestawie. Jeśli chodzi o krem, wiem, że jest opcja próbek. Ja bym się zaopatrzyła w próbki i rozkminiła, który krem dla mojej skóry twarzy będzie najlepszy. Wiem, że się muszę zaopatrzyć jeszcze w próbki tego pod oczy, to na pewno. I tego drugiego kremu, bo być może podejdzie mi bardziej niż ten. Nie mówię, że ten jest zły, ale może tamten będzie trochę lżejszy? Nie wiem, po składzie nie wygląda, ale może. Ten brałam z myślą, że będzie lżejszy, ale być może te kosmetyki są po prostu tak treściwe, że no to jest ich specyfika. Jeżeli ktoś lubi treściwe, no to wtedy bierze te kremy. Jeszcze testowałam tę maskę anti-aging. No to ta maska to jest faktycznie maska taka nocna. Więc nakładałam sobie to na noc, to jest po prostu konsystencja takiego cukierka wręcz, jakby takiej masy, jakby masy cukrowej, więc to jest mega treściwe już i typowo na noc. I kremy tutaj są nieco droższe, bo chyba 79 zł on kosztował dokładnie tak, za 50 ml. Więc pamiętajcie, to jest 200 ml, zazwyczaj mamy 150, więc nie jest to tak mało. No i wydajność, ja Wam też zaręczam za tę wydajność, że jest niesamowita. Pamiętajcie tylko, żeby jeszcze wstrząsać, bo ja czasem zapomnę emulsją wstrząsnąć i wtedy czuję, że no nie do końca jakby to jest ta forma, która powinna być tego kosmetyku, więc zawsze wstrząsajcie. To taki protip. Te kosmetyki towarzyszyły mi nie tylko w podróży i nie tylko na targach, ale też po masakrze, jakiej <clears throat> moja twarz doznała po antybiotyku. Niektórzy z Was tam wiedzą, niektórzy nie. Brałam silne antybiotyki, już tam nieważne co i w ogóle jak, ale po skończeniu brania tych antybiotyków zeszła mi cała skóra z twarzy.
Taki ciekawy efekt, wyobraźcie sobie, naprawdę. Jednego dnia odstawiłam, a drugiego zeszła mi cała skóra z twarzy, co nie było zbyt przyjemne, ani nie było zbyt piękne, ale miałam po prostu zmasakrowaną skórę twarzy, więc to naprawdę... I tutaj też miałam jakieś takie przeróżne, dziwne akcje, więc to, co jest teraz, moim zdaniem naprawdę wygląda nieźle. I jeszcze Wam tylko szybciutko pokażę w świetle takim bardziej łazienkowym. Myślę, że jak ktoś jest czepliwy, to by się mógł do czegoś tutaj przyczepiać, jeśli chodzi o tę twarz. Znaczy ja też bym się mogła przyczepiać, ale wiecie. Ale jeśli chodzi o stan, no to to jest totalnie taka naga twarz. Co, i w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o moją opinię co do tych kosmetyków. Dajcie znać, jeżeli wy stosowaliście. Mam nadzieję, że moja opinia, moja taka rozwleczona trochę recenzjo rytuał, w ogóle też mają te rytuały opisane na stronie, żebyście sobie mogli zobaczyć, bo jest i poranny, i wieczorny, i te super różne protipy, że właśnie na spokojnie, nie na jolo, z naturalnymi kosmetykami. To po prostu jakoś wam się przydało i że stestujecie sobie. Fajna jest ta opcja, tak jak mówię wam, z próbkami. Cóż więcej mówić, ja uwielbiam testować nowe, zwłaszcza polskie, zwłaszcza małe marki o ciekawych składach, o ciekawych jakichś konceptach, więc oby więcej takich powstawało. Wszystkiego dobrego życzę marce Shydeer, żeby się rozwijała. Na serum się też na pewno przyczajam, bo też jest do włosów. To jest takie do twarzy, do włosów, do ciała, wszystko w jednym, ale to jest zrozumiałe i taki kosmetyk jak najbardziej ma rację bytu, nie to, że tam jakieś 40 w jednym, co jest jakimś w ogóle wymysłem, tylko tu faktycznie po prostu dobry skład do wielu funkcji. Tyle mojego gadania, już nie będę przedłużać, bo myślę, że wszystko co najważniejsze zostało powiedziane. Dajcie znać, czy film wam się podobał, czy się przyczaicie na jakiś z tych kosmetyków, bo mam nadzieję, że tak. Jakby co, to link macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym twarzingu, w kolejnym włosingu, na kanale włosowym oczywiście. Dziękuję, cześć!